Mamy piątkę? Panowie, tylko bardzo ważna rzecz. Drodzy Państwo, patrzycie na panów, jeżeli któryś spojrzy się do tyłu, od razu zastępujemy uczestnika. I ja już tłumaczę, na czym polega konkurs. Do każdego z panów podejdzie z tyłu zawodniczka, zasłoni mu oczy i uczestnik będzie musiał odgadć, co to za zawodniczka. Jeżeli ktoś już się domyśli, która podnosi rączkę do góry, ja podchodzę, pytam i sprawdzamy, tak? Kto pierwszy odgadnie, kto pierwszy i najmniej się razy pomyli, wygrywa. I teraz nie zagląda... Państwo pilnujecie tutaj, panów, tak? Ja wybiorę sobie pięć zawodniczek. To może poproszę, no nie będę mówił kto. Proszę, proszę. No chciałbym przedstawić jeszcze raz, ale no jeszcze nie ten moment. Bardzo proszę. Można sobie wybrać kogoś, już nie będzie problemu. Zapraszam, zapraszam. Okej, mamy już. Na pewno chciałem zaprosić też tutaj. O, proszę, proszę. Dobrze, no. Okej. Okay. Uwaga, uwaga, wezmę jeszcze trzecią panią, zapraszam. Zapraszam, będzie wersja hard. Zobaczymy, zobaczymy, czy sobie poradzą panowie. I jeszcze poprosimy może. Zamykamy oczy, ja teraz już tu stoję. Mamy piątkę, mamy piątkę. Nie stresujemy się, ustawiamy się, bardzo proszę. Każda pani za swoim. <laughs> To chciałbym powiedzieć, chciałbym powiedzieć tutaj, kto ma się... O, o, bardzo proszę. I już łapiemy, łapiemy, łapiemy. Łapiemy, łapiemy. Uwaga, uwaga, łapiemy. Tak, tak. Łapiemy, łapiemy i bardzo proszę, rączka w górę. Ktoś, o, tu był pan pierwszy, słucham.
Alicia.
Tak jest. Ale każdemu dajemy szansę. Można oczywiście sprawdzić dłonie, można sprawdzić tutaj zegarek, fryzurę ewentualnie, no nie wiem na ile pani pozwoli.
No tutaj kolega ma trochę utrudnione zadanie, ale
Słucham, słucham.
Ewelina Sieczka?
Nie.
podobna.
O, uwaga, uwaga, będzie strzał.
To będzie strzał na Ewelinę.
Ewelinę? Nie, też, no wstyd, wstyd po prostu, słucham.
Wysoko to pewnie Maja.
Blisko był, prawda? <laughs> Nie, niestety to nie jest Maja. Czy kolega wie? Kolega dostał najtrudniejszy orzech do zgryzienia.
No, słucham.
Obstawiam na Lenę.
Lena Dziękiewicz nie. Ale kolega dostał najtrudniejszy orzech do zgryzienia. Pozwolimy mu sprawdzić, kogo dostał kolega. Dobrze, no już jest rączka w górze, słucham.
Megan?
Nie, to nie jest Megan, chodź. A tu, proszę, proszę, jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze kolega ma szansę, tu już słucham.
Dorota?
Nie, no wstyd, no wstyd. Mówiłem, można dotknąć, sprawdzić wszystko. Tu kolega, no słucham, słucham.
Nie, nie wiem, skrekać.
Wysoka jakaś, no, a dłonie nic ci nie powiedziały? Wszystkie takie tu jest odpowiedź od... Nieważne.
Dobra, jeszcze jeden strzał, Kasia Konieczna.
Tak, oczywiście. Możesz zobaczyć, kto tutaj... Podpowiem, że kolega miał Alessandro Chiappiniego, także odpada wam ta możliwość. Słucham teraz dalej.
Paulina?
Brawo, jest w końcu trafiony. No, został nam ostatni uczestnik, słucham. No już powoli się wszystkie opcje wyczerpały.
Katarzyna Konieczna?
Tak jest, Katarzyna Konieczna. Brawa dla uczestników, no mieli ciekawy orzech do zgryzienia. Dziękuję także dziewczynom. Thank you very much also for coach. Nagrody za momencik będą rozdane. To już tak gwoli ścisłości. Gdzie jest zwycięzca? Mistrz, mistrz! Mistrz, mistrz, Drodzy Państwo, jeszcze jedna rzecz, jeszcze jedna rzecz, to może taka też niespodzianka nieplanowana będzie, ale poprosilibyśmy dwie zawodniczki, może kapitan, poproszę i proszę sobie wybrać koleżankę. Męczyłem dzisiaj już kapitan, dobrze, to poprosimy, kogo poprosimy, Michale? Poprosimy Dorotę Wilk. Zapraszam, zapraszam! Chcemy Dorotę, chcemy? No chcemy! Zapraszam Dorotę, ale nie, nie ma się czego krępować. Masz prawo wybrać sobie koleżankę, bardzo proszę, wybierz sobie. Jednak pani kapitan, padło. Tak jest, mamy jeszcze jeden mikrofon, mamy jeszcze jeden mikrofon.
E, poprosimy jeszcze kogoś. Możecie sobie jeszcze kogoś dobrać. Bardzo proszę, będą trzy mikrofony. O co chodzi? Zawodniczki za momencik zaintonują jakąś przyśpiewkę. No ja mam nadzieję, że państwo... Brawo, tak? Brawo. No to może macie jakiś pomysł, czy mam coś zarzucić tutaj? Albo klub kibica może coś podpowie. Same. Bardzo proszę, ustalać sami. Oddaj mikrofon, proszę bardzo. Mogę się na chwilkę? O, od razu mówię, że nie będzie cała Polska z was się śmieje. To już możemy pominąć na pewno, nic takiego nie pojawi się potem w internecie. No macie podpowiedź, bardzo proszę.
To barwy niezwyciężone, niebiesko-zielone! Nie liczy się! Nie uważacie na meczach! Nie, ja mam, ja mam pomysł. Ja mam pomysł. Trochę inny. Bo my jak wyjeżdżamy sobie na, na mecze, to zawsze mamy taką jedną osobę, która nam nuci różne, różne melodie. A my zgadujemy, co to jest, więc y, zaprosiłabym na małe murmurando Lenę.
No i drodzy Państwo, przy takiej okazji ile ciekawych rzeczy można się dowiedzieć. Lena Dziękiewicz, zapraszam na scenę. No pani kapitan sprytnie się wymigała od obowiązków. Ale to proszę nie uciekamy, jest jeszcze mikrofon.
Yeah. Of the world.
No jeszcze raz wielkie brawa, to było niesamowicie sympatyczne.
I to by było na tyle. Dziękujemy serdecznie. I drodzy Państwo, jeszcze poprosiłbym zawodniczkę o chwilę o pozostanie na, na scenie. Będzie taka mała część nieoficjalna ze strony klubu kibica. No właśnie, oni jeszcze raz przyszli. No ja wiem, że to straszne. No ja właśnie nie wiem, czy ci dam, ale no dobra, powiedzmy, zaryzykuję. A w ogóle te okulary to także od klubu kibica.
Cut the music, please. Dobra, um, ponieważ na meczach to zazwyczaj jest tak, że to wy zadajecie pytania kibicom, to my mamy taką niespodziankę. Teraz to my zadamy wam kilka pytań. To będzie konkurs wiedzy o klubie kibica. Okej, już jeden punkt, Kasia, masz. <laughs> um, pytania będą czytane po polsku i po angielsku, żeby dziewczyny również mogły zrozumieć. Um, tak z was, albo ten z was, each and every single one of you, um, can raise a hand to give an answer. Czyli może podnieść rękę, żeby dać odpowiedź na pytanie. Um, dobra, zaczniemy od początku. Nasz klub kibica jest stowarzyszeniem formalnym. W skrócie jesteśmy S K K S. Rozwiń skrót S K K S. For the girls and for gents, the question is, expand S K K S. Raise a hand, podnieście ręce. Kasia.
Stowarzyszenie Klubu Kibica Sopot.
Le.
Siatkarski Klub Kibica Sopot.
O Jezus Maria, dziewczyny.
Ale blisko.
S K K S. Pomóżcie.
Klub Kibica
Siatkówka.
Sopocki Klub Kibica Siatkówki.
Dobrze. Następne pytanie. Ilu formalnych członków liczy S K K S? How many members have formal S K K S?
A million!
Yes, of course, yes, that's right.
W przyszłości na pewno.
two hundred.
Almost? I'm kidding. Almost. Huh. Sto? Nie, aż tak dobrze nie jest.
one hundred eighty-seven.
No.
osiemdziesiąt siedem.
To zapytam wszystkich po kolei.
dziewięćdziesiąt. Stówkę. znaczy, że dobrze krzyczymy!
Dwa?
czterdzieści dziewięć.
Nie. Kto był najbliżej? Kto był najbliżej? czterdzieści dziewięć czy sto czterdzieści dziewięć? Dobrze, czterdzieści dziewięć, Iza.
czterdzieści dziewięć.
Iza, punkt dla ciebie w takim razie. Nie czterdzieści dziewięć, ale pięćdziesiąt trzy. Dobrze, Iza i Maja po jednym punkcie. Zimno wam jest? Wytrzymacie jeszcze chwilę.
To poskaczemy.
Dobrze.
Kto nie skacze, ten z muszyny.
Dobrze. Um, ile lat ma najstarszy członek S K K S? How old is the oldest member of our fan club?
osiemnaście.
Okej.
pięćdziesiąt trzy.
czterdzieści dziewięć.
Dla podpowiedzi mało.
czterdzieści pięć. sixty-two.
Almost. Let's stop with Alisha. sixty-nine. Alisha, point for you. <laughs> Okay, next question. Um, może ktoś z was zna imię najmłodszego członka S K K S?
Zosia. Będzie to prawie. Zosia!
Brawo. Zosi nie ma z nami, pozdrawiamy ją bardzo serdecznie, jest chora, została w domu. <laughs> O, to jest dobre pytanie. Ile kilometrów przemierzyliśmy za wami w ubiegłym sezonie? Łącznie. Girls. Mm, what was this question? How many miles we went, you know, with you? <laughs> Miles or kilometers, whatever.
Uh, six hundred kilometers. You mean for the finals or the? I'm not. I don't. I won't translate. fourteen thousand.
Yes, almost. <laughs> Yeah. Prze- przejechaliśmy z wami, dziewczyny, prawie czternaście tysięcy kilometrów. Okej. Dobrze. Teraz pytanie, Paulina, dla ciebie. Szczególnie dla ciebie. Kto był na wszystkich tych wyjazdach z wami?
Dla podpowiedzi powiem, ten kolega mnie zabije. Nieudany klon Pauliny Maj.
Sebastian.
Brawo!
Seba, chodź do nas. Zapraszamy Sebastiana, bo dla Sebastiana mamy specjalną nagrodę. We've got a special...
To jest ten chłopak, prawie go wyrzucili z pracy.
Ale myślę, że już ostatnie pytanie.
To jest dyplom. Po, poczekajcie chwilę, no.
No ale...
<laughs> To jest dyplom dla Sebastiana. Sebastian aka Elfik. Sebastian, to jest dyplom dla ciebie za, zdobyciu, za zdobycie tytułu Szalonego Podróżnika numer jeden Atomowego Klubu Kibica S K K S. Dobra, dziewczyny, ponieważ, ponieważ pewnie jest już wam naprawdę zimno. Um, ostatnie zadanie dla was wszystkich. Nie fikołek, nie. To chyba za łatwe dla was, <laughs> fikołek. <laughs> Nie. Um, zaintonujcie jedną przyśpiewkę, którą śpiewamy na przykład na zagrywce.
Atomowy serwis! Jeszcze znam Ewelina Sieczka.
Dobrze, dziękujemy wam bardzo. Będą dyplomy. Jak się, jeśli się nie rozejdziecie, dostaniecie dyplomy. E, oczywiście pierwsze trzy miejsca, <laughs> nie wszystkie. E, dziękujemy wam bardzo jeszcze raz za cały ten sezon. Dziękujemy również wam, że przybyliście. Dzięki.
Dziękujemy.
Dziękujemy serdecznie Klubem Kibica. Ja jeszcze raz Państwu dziękuję za przybycie. Zawodniczki za moment zejdą. Możecie Państwo jeszcze kilka chwil spędzić na pozbieranie autografów, na zrobienie sobie fotek z aktualnymi mistrzyniami Polski, Atomem Treflem Sopot.
Dziękujemy bardzo. Zapraszamy zawodniczki już do kibiców. Można sobie zrobić zdjęcie, tak jak kolega powiedział, wziąć autografy. Dziękujemy. A tam Wszystko nagrane?
Kostki nie boli, choć wybielania
Bez statywu dzisiaj.
No. Kurde, kalendarza nie wziąłem, a chciałem jeszcze tam Chiappiniego, kurde.
Podpisy. No, a już nie będzie okazji.
No nie będzie, kurde, zapomniałem.
Ale bo...